Dzień dobry kochani, witam na przesłaniu anielskim w czwartek 6 marca 2025. Kochani, dzisiaj przepiękna energia runy Uruz. Zapraszam na runy dnia. Uruz, a więc tutaj energia wewnętrzna, siła, moc, a więc będzie dzisiaj nas pchało do działania, a więc fajnie, korzystajmy z tej energii tylko racjonalnie. No i do tego jeszcze jowiszowo, więc będzie się mnożyło to, co będziemy, nad czym będziemy pracować, więc sukces, zadowolenie, no i też fajny dzień na sprawy finansowe wszelakie. Więc tutaj załatwiajmy, działajmy, uziemiajmy się, bo super energia, dużo lepiej będziemy się czuli, będziemy w sobie tą energię mieli, uziemiajmy się, więc jeszcze będziemy bardziej z ziemi czerpać tą wewnętrzną moc, żeby realizować pewne rzeczy, zadania. Fajnie zrobić miejsce na nowe rzeczy, czy to w szafie, czy <laughs> gdzieś, czy też w życiu, tak? Więc tutaj dobry czas, dobry moment, dobry dzień. Biały kamień, jeśli chodzi o przesłanie anielskie, i żółty. I zapraszam osoby, które wybrały biały kamień, grupę numer 1. Hojność. Hojność to wielka zaleta duchowa. Oznacza radość z pomysłowości innych, nawet gdy ty sam nie masz czego świętować. To stan umysłu, dzięki któremu dajesz z radością, nie oczekując niczego w zamian. A wyciągnięcie tej karty stanowi zachętę, abyś był hojny i oznacza, że jesteś już gotów, by aspirować do tej szlachetnej cechy. Anielska mądrość zachęca, byś ofiarowywał siebie samego swobodnie, otwarcie i z miłością. Za hojność czeka Cię wielka nagroda, ponieważ wszystko, co rozdajesz ze szczerego serca, wraca do Ciebie po wielokroć. I afirmacja: moje serce jest hojne. Przepięknie. Archanioł Michał podpowiada, żebyś wierzył i ufał. I modlitwa do Archanioła, ale przepiękna jest ta karta, zobaczcie, kochani. A zanim pójdziesz dziś spać, powiedz: Archaniele Michale, proszę wejdź do moich snów i zamień strach na wiarę i zaufanie. Pozwól mi być przepełnionym siłą, odwagą i pewnością siebie. Przepiękna energia, przepiękna. Santi, jestem aniołem pokoju, przynoszę Ci ukojenie i prostuję Twoje ścieżki. Ależ przekaz ważny. Dzisiaj dolomit dla Was, kamień. Pozostań silny w wierze, energie mówią. Pozytywny wynik jest zależny od zachowania pozytywnego nastawienia, więc uwierz, zaufaj i powierz troski Archaniołowi Michałowi. Niewłaściwy moment na coś, o czym pomyślałeś, nad czym się zastanawiasz. Niewłaściwy moment, to nie ten czas, nie ten moment. Refleksja, miej oczy szeroko otwarte i ciesz się drobiazgami, a więc doceniaj te takie najmniejsze rzeczy. Daj się zainspirować.
Taki przekaz dla grupy numer 1 i grupa numer 2, żółty kamień. Dla Was popatrzymy, jakie przesłanie anielskie. Śmiech. Śmiech ma moc uzdrawiania. Przegania strach, sprawia, że czujesz się szczęśliwszy, bardziej zdecydowany, rozluźniony. Pamiętaj, że aniołowie potrafią latać, gdyż traktują siebie lekko. Ty też podchodź do problemu z dystansem, dostrzegaj zabawną stronę wszystkich zdarzeń, śmiej się z samego siebie, śmiej się też wraz z innymi. Kiedy się odprężysz i będziesz się śmiał, anioły podsuną ci nowe pomysły, dzięki którym będziesz mógł nawet z problemu uczynić coś pożytecznego. Śmiech to promień słońca, który rozprasza mrok. Bądź więc wesoły i pełen radości. I afirmacja: traktuję wszystko z humorem. Zrób rachunek sumienia, podpowiada Archanioł Michał. A modlitwa do Archanioła Michała: Archaniele Michale, aniele odwagi i pewności siebie, zwracam się do Ciebie, obdarz mnie swoją siłą. Pozwól mi przyznać się do siebie, pozwól mi przyznać się do siebie, mojego życia oraz mojego boskiego celu. Proszę, prowadź mnie pewnie tak, abym całkowicie otworzył moje serce na wszelkie doświadczenia. Przepięknie. Jestem Daniel, jestem aniołem opiekuńczym związków małżeńskich i właśnie teraz jestem przy Tobie. Bursztyn dzisiaj istotny i ważny kamień, warto go mieć przy sobie. Weź głęboki wdech, a podczas wydechu uwolnij tę sytuację, która Ci ciąży, do Boga, by uzyskać uzdrowienie i odpowiedzi. Jeżeli masz jakiś problem, warto dzisiaj z bursztynem pracować. Wybierz nowy kierunek, podpowiadają aniołowie, jeżeli się zastanawiasz. Wiara. Nie trać wiary. Wiara umacnia się, kiedy działasz, nie znając efektu końcowego. A więc, żeby po prostu skorzystać z tej mocy, siły i podejmować działania, nie zastanawiając się, nie analizując zbyt wiele. Jesteś obdarzony wieloma talentami, wykorzystaj je. A więc pięknie miej wiarę i wykorzystaj swoje talenty. Wszystkiego co najlepsze, kochani. Pięknego czwartku. Zapraszam na runę dnia. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.